Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do recenzji pierwszych wrażeń z używania produktu do twarzy. Będzie to balsam koloryzujący, matowy z SPF 15, przepraszam, coś mam w oku, firma Jouer, prawdopodobnie Jouer, nie wiem, ja nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale pisze się Jouer. Nazywa się to Matte Moisture Tint Sunscreen, czyli no tak jak jest napisane, czyli matujący, nawilżający tint jakby do twarzy, czyli krem koloryzujący z filtrem słonecznym 15. Jest bezolejowy, hypoalergiczny, bezzapachowy, niezatykający, czyli non-comedogenic, testowany przez dermatologów i idealny dla każdego typu skóry. Wiem, że ta rzecz ma świetne recenzje w sieci, ogólnie wszystkie blogerki, vlogerki go lubią. Jest jego też drugi brat dla cery bardziej suchy, czyli rozświetlający krem nawilżający z SPF 15, jakby to samo, tylko że wersja rozświetlająca, ale ponoć ta matująca jest też bardzo, bardzo fajna. Więc to jest napisane, że zaaplikować na czystą skórę z palcami, można dodać następną warstwę, jeżeli chcemy lepsze krycie. Aha, i 15 minut przed wyjściem na słońce należy tego używać. No i pierdołki, że tylko na zewnątrz można używać, czyli sobie nie smarować wewnątrz później na przykład. I co tu jest napisane? Że jest bardzo lekką, ma konsystencję, a kolor nude to jest, czyli pewnie jakiś taki środkowy. Matyfujący, nawilżający, wyrównuje jakby za te nasze niedoskonałości skóry, czyli sprawia, że są mniej widoczne. Zostawia naszą skórę velvety smooth, czyli tak jak velvet, taką delikatną, matową i gładką. Jakiś multi-mineral complex, no SPF 15, chroni przez UVA i UVB, witamina C, E, antyoksydanty. No dobrze, brzmi bardzo fajnie. Ja teraz jeszcze nie mam nic na twarzy, mam serum z Estée Lauder i Vostin Hydratia. Te dwie rzeczy zawsze po prostu muszę mieć na twarzy ostatnio, przynajmniej. I cóż, będziemy go nakładać. Ta próbka jest dosyć mała, ma tylko 1 ml. Oczywiście <laughs> nikt mi tego nie sponsoruje <laughs> za próbkę, ale no dostałam to chyba z czegoś tam z Feelunique, no i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Może zrobię tak, że nałożę to na pół twarzy, pół zostawię na razie bez i będziemy to oglądać. I ja się tutaj do Was teraz zbliżę. <laughs> No może nie aż tak. Powiedzmy, że tak? Będzie dobrze? Tak, będzie dobrze, bo tu mam lusterko. Dobra, powiedzmy, że będzie ostro. Dobra, no to spróbuję to sobie otworzyć. Tak to wygląda. No tak jak widać, nie mam jakiejś najgorszej tej twarzy teraz ostatnio akurat.
Zobaczymy. Aha, chyba źle otwarłam, Boże, jestem taka nieudolna. Aha, to kosztuje, z tego co patrzyłam wczoraj, 30 funtów. Czyli to nie jest tania sprawa. O, konsystencja. O, Jezu, jakie krycie. Nie spodziewałam się takiego krycia. O Boże. <laughs> Konsystencja bardzo gęsta, ale taka musowa, w sensie, że lekka, że jak taka pianka. O Boże, jakie to ma krycie. Ja wzięłam tak troszeczkę. Jestem w szoku, że to ma takie krycie. To jest pierwsza rzecz. No ale powiedziałam na pół twarzy, to na pół twarzy. Zobaczymy, nie będziemy pod oczy tu wjeżdżać. Pół noska. No pierwsze co, to jestem w szoku, że to ma takie krycie. Jest naprawdę takie niemalże musowe, jak się to nakłada. Trochę na ucho wyjedziemy. Dziwne to. Wiecie co, ja sobie to Beauty Blenderem zrobię, bo wzięłam za dużo podkładu chyba. O, dobra. Beauty Blender robi swoje. Wow, ale krycie ma niesamowite, powiem Wam. Teraz już ten kolor jest wyrównany. Wow. <laughs> Dosyć sporą różnicę widać. Jeszcze do Was przybliżę trochę. Widzicie, tu jest oczywiście z podkładem, a tu jest bez podkładu. To chyba tak dosyć mocno widać. Nakrycie jest naprawdę niesamowicie mocne. Ja się spodziewałam jakiegoś takiego leciutkiego kremu koloryzującego, pod którym wszystkie moje naczynka i zaczerwienienia będą widać. A popatrzcie na brodzie, jak to super widać, jak broda jest wyrównana. <laughs> Naprawdę? Wow. Jestem w szoku. A przy tym skóra wygląda tak, im dłużej to mam na twarzy, tym coraz bardziej naturalnie jednak. Bardzo, wow, bardzo ładnie. Jestem w szoku. Byłam dosyć sceptycznie nastawiona, bo ja nie lubię tych takich bardzo, bardzo mało kryjących rzeczy, ale wygląda to spoko. Dobra, no to nałożę jeszcze na drugą połówkę twarzy. Teraz już wiem, że malutko. Pięknie. O, no nie, nie, nie. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Pozytywnym. Myślałam, że to jest całkiem inny produkt, powiem Wam szczerze. O. Wow, śliczne daje wykończenie twarzy. Rzeczywiście jest taka velvet, czyli taka jest lekko zmatowiona, ale to nie jest płaski mat. Przy tym jest też takie rozświetlenie, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Jest bardzo lekki na skórze. Ja go nie czuję w ogóle na skórze właściwie. Nie czujemy, że mam jakiś podkład.
No, skóra jest śliczna. Ale to nie jest matowe. Jeżeli szukacie czegoś matowego, to to nie jest matowe. Zobaczcie na moje czoło na przykład. Tak zbliżę się jeszcze. Jak mi się ten obiektyw piszczy. Widzicie, że to nie jest całkiem matowe. To ma taki fajny, a czy fajny, mnie się podoba ten błysk, ale jeżeli szukacie czegoś całkiem matowego, to to nie jest to. No tak to wygląda. Wiecie co, ja dokończę sobie makijaż, no i będę do Was wracać. Póki co jestem po prostu wow, wow, wow. Wygląda to wszystko bardzo ładnie, bardzo leciutki na twarzy. Krycie po prostu mnie rozwaliło. Chociaż kolor nie wyglądał na początku jak mój kolor, tak widzicie, fajnie się dosyć wtopił w skórę. Kolor nude, jeszcze raz mówię. No na razie jestem w szoku. Na razie jestem w szoku. Piękne wykończenie. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Ja będę kręcić dzisiaj parę filmów. Nie będę dzisiaj chyba nigdzie za bardzo wychodzić, ale będę w międzyczasie wracać. Pięknie wygląda skóra w kamerze, nawet lepiej niż na żywo, jest taka glowy. Także póki co, perfekto, perfekto. Zaraz będę wracać. Cześć kochani, <clears throat> wracam z moim update'em. Jest 14:30, podkład i makijaż nałożyłam o 10:30, więc minęły 4 godziny. Może zrobimy zooma na to, co się dzieje na twarzy. Wydaje mi się, że podkład trzyma się naprawdę fajnie. Tak widzicie, mam na sobie masę, masę rozświetlacza. Nie mam właściwie nic matującego do twarzy. Tak jak widzicie, widać no, taki połysk tutaj. Tutaj to jest rozświetlacz, wiadomo. Ale tutaj taki delikatny, delikatny połysk na twarzy, nie dzieje się nic złego. Ten podkład się nigdzie nie zbiera, nie wchodzi w żadne pory, zmarszczki, załamania. Jeszcze się również nie starł. Czekajcie, czy jestem ostra? Teraz jestem ostra. Także <clears throat> póki co daje radę, nic dramatycznego się nie dzieje. To nawet nie jest podkład, tylko krem koloryzujący tak naprawdę, więc tym bardziej brawa dla niego. Będę się meldować jeszcze później. Pa! Hej, hej, kolejny check-in, że tak powiem, czyli sprawdzenie makijażu. Myślę, że trzyma się spoko. Jest godzina 5 w tym momencie, czyli dokładnie no, prawie 5 godzin od nałożenia. Nie, co ja mówię? <laughs> Piąta to jest 17, czyli prawie 7 godzin, Boże, od nałożenia podkładu, tak? Bo o 10 nakładaliśmy, tak? No 6,5 godziny powiedzmy. Trochę się błyszczę. Krycie nie jest perfekcyjne, ale wydaje mi się, że cera wygląda bardzo fajnie, nic złego się nie dzieje, nic się nie roluje, nic nam nie wchodzi w jakieś zmarchy, w jakieś załamania. Cera po prostu wygląda bardziej naturalnie niż wyglądała wcześniej. Krycie jest troszeczkę mniej widoczne, ale wydaje mi się, że wszystko jest tak naprawdę ok. Ja dzisiaj dużo biegam, gadam, nagrywam filmy, jest strasznie ciepło, także podkład miał prawo się troszeczkę zacząć świecić, bo ja się też troszeczkę zaczęłam świecić, także to nie jego wina. Także póki co daję radę. Być może jeszcze zasiądę dziś z końcowymi przemyśleniami. Jak na razie to jest bardzo pozytywne zaskoczenie.
Cześć, cześć kochani, i jeszcze jedno wejście z podkładem, już naprawdę ostatnie, bo łapię dosłownie ostatnie promienie słońca. Słońce już chyba zaszło, ale jakoś tak mi się udaje jeszcze chyba nakręcić. I tak, jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z działania tego oto cudeńka. Jak widzicie, troszkę się świecę, trochę mi skóra, a czy skóra, moje zaczerwienienie i w ogóle widać ogólnie, ale to jest ok, to mi nie przeszkadza. Efekt jest bardzo fajny, po prostu widać, że mam swoją własną skórę na twarzy i zjadę tą szminkę, ale to inna rzecz, bo już jest, która w ogóle godzina? Siódma. Jest siódma, tak, ja chyba mam jakiś nawrót choroby i zaraz się walę do łóżka, także muszę koniecznie zmyć ten makijaż, ale tak jak widzicie, daję radę. O, czekajcie, tylko się wyostrzę. Krycie no jest takie średnie, delikatnie się to wszystko już ściera, ale nie wygląda to źle. Cera wygląda naturalnie, wyglądam żywo, wyglądam w miarę chyba okej. Mogłabym jeszcze parę godzin pewnie z tym podkładem, z tym kremem właściwie przeżyć. Także bardzo fajna, bardzo ciekawa rzecz. Być może kiedyś zakupię pełnowymiarowy produkt. Na razie mam mnóstwo podkładów do wypróbowania. Także na razie spastuję, ale jest naprawdę fajne. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, bardzo piękne wykończenie, można go dokładać. Także ja serdecznie Wam go polecam. I co, jestem ciekawa Waszych opinii o tym produkcie. Może go miałyście, może używałyście, może używacie tej drugiej wersji, bardziej nawilżająco, rozświetlającej. Dajcie znać, co myślicie, jakie są Wasze opinie. Oczywiście łapka w górę zawsze się przyda. Zapraszam też na Face'a, Instagram, Snapchata i Pinterest chyba, i na Twittera. Gdziekolwiek jesteście, tam będę jako ThePinkRook. Także do zobaczenia znowu. Dzięki za oglądanie. Pa!
No ja to już się nagadałam. Teraz czekam na Wasze lajki, suby i komentarze. Dzięki, do zobaczenia, pa!